Cześć, witam Cię serdecznie. Kiedy większość kobiet zaczyna ćwiczyć, aby schudnąć, wybiera zazwyczaj jakąś formę cardio. Jest to na przykład jogging, e, modne ostatnio zajęcia zumby, jazda na rowerze i tak dalej. W rzeczywistości badania pokazują, że wiele z tych kobiet kończy swoje starania z jeszcze większym wynikiem na wadze niż wtedy, gdy weszły pierwszy raz na fitnessową drogę. No i nie ma co ukrywać, często te panie mają za sobą kilka miesięcy, a nawet co najgorsza kilka lat ćwiczeń skupionych tylko i wyłącznie wokół długich godzin cardio. No i ta ogólna dezinformacja natarczywie rozpowszechniana w mediach wyprodukowała tłumy kobiet niezadowolonych ze swojej sylwetki, a uzależnionych od spalania kalorii zamiast o dbanie o swoją własną formę. No i prawda jest taka, że niestety, ale samo wykonywanie cardio gwarantuje tak naprawdę niewiele w utracie tłuszczu. A w dzisiejszym wideo wyjaśnię Ci, dlaczego tak właśnie uważam. Zainteresowana? No to co? Zaczynamy! Są główne powody, dla których samo cardio nie zawsze powoduje znaczną utratę wagi. Pierwszym takim powodem jest to, że zbyt łatwo jest zjeść kalorie, które spalisz. No bo zgadnij, ile energii wydatkujesz podczas na przykład trzydziestu minut intensywnego biegu. Wiesz? <laughs> Już Ci mówię. Dla kogoś, kto waży, waży powiedzmy siedemdziesiąt dwa kilogramy, to będzie plus minus czterysta kalorii. I zgadnij teraz, jak łatwo jest tę energię zjeść od razu po treningu. Łatwo, uwierz mi. No bo tylko garść orzechów, odrobina jogurtu i jabłko. Lub jeśli jesteś bardziej pobłażliwa, to niech to będzie mm, muffinka z kawałkami czekolady i filiżanka mleka. I tyle. <laughs> Ale nie chodzi mi o to, że nie powinnaś jeść orzechów, jogurtu, jabłek, ani muffinek, jeśli chcesz schudnąć. Ale chodzi mi po prostu o to, że jak widać, ćwiczenia cardio nie zużywają tyle, tyle energii, ile byś chciała. Energia, którą wydatkujesz podczas ćwiczeń cardio, Oczywiście wspiera wysiłki związane z odchudzaniem, ale jeśli jesz za dużo, to żadna ilość wysiłku cardio nie doprowadzi cię do Twojego celu. No i do tego musisz wiedzieć, że drugim powodem potwierdzającym, iż samo cardio nie zawsze powoduje znaczną utratę wagi, jest to, że Twoje ciało dostosowuje się do ćwiczeń, aby zmniejszyć zużycie kalorii. No bo badania pokazują, że w przypadku niedoboru kalorii organizm dąży do zwiększenia wydajności energetycznej. Oznacza to, że wraz z upływem czasu potrzeba coraz mniej energii, aby kontynuować ćwiczenia tego samego rodzaju. Oznacza to również, że nie wydatkujesz już tyle energii, ile wykorzystywałaś, gdy zaczynałaś. Po prostu wykonując te same ćwiczenia w tych samych warunkach, z tą samą intensywnością, zwiększasz tylko szansę po prostu utknięcia w martwym punkcie. No i wiele kobiet, które doświadczają tego, próbują przechytrzyć organizm, atakując go po prostu większym wysiłkiem. Fakt. To może zwiększyć wydatek energetyczny, który jest wystarczający do zmiany wyniku na wadze. Ale musisz wiedzieć, że to może również a, przyspieszyć utratę mięśni i tym samym spowolnić Twój metabolizm. A finalnie e, możesz po prostu spowodować uszkodzenie metaboliczne. No i pewnie teraz pytasz się w myślach, czy ćwiczenia siłowe rozwiązują ten problem. Cóż, <laughs> badania wyraźnie pokazują, że trening siłowy to skuteczny sposób na przyspieszenie utraty tkanki tłuszczowej i zachowanie mięśni, ale nie jest to najlepszy sposób na utratę wagi jako takiej. A badanie przeprowadzone przez naukowców z Duke University doskonale ilustruje tę kwestię. No bo mm, popatrz, mm, naukowcy y, zrekrutowali sto dziewięćdziesiąt sześć otyłych mężczyzn i kobiet w wieku od mm, osiemnastu do siedemdziesięciu lat i podzielili ich na trzy grupy. E, grupa pierwsza wykonywała trzy jednogodzinne sesje, sesje treningu oporowego tygodniowo. Grupa druga trzy dni w tygodniu wykonywała czterdziestopięciominutową sesję cardio z umiarkowaną intensywnością. A grupa trzecia wykonywała zarówno treningi oporowe, jak i treningi cardio. Dodam tylko, że wszystkie grupy miały kontrolowaną kaloryczność diety. No i po ośmiu miesiącach zgadnij, która grupa straciła najwięcej na wadze. Wiesz?
Nie, to nie była pierwsza grupa, ani też trzecia grupa. To była grupa numer dwa, która wykonywała tylko i wyłącznie sesję cardio. Ale, <laughs> tak, jest ale. To była również jedyna grupa, która straciła mięśnie, a tym samym w jej ciele zostało najwięcej tłuszczu, pomimo że straciła największą wagę. No i teraz zgadnij, kto zatem stracił najwięcej tłuszczu, a, a jednocześnie zyskał mięśnie. Hm? Tak, zgadza się. Grupa numer trzy, która wykonywała e, trening oporowy i trening cardio. No i innymi słowy, dodanie treningu oporowego do ćwiczeń cardio spowodowało mniejszą utratę wagi z powodu przyrostu mięśni, ale spowodowało większą utratę tłuszczu, no i szczuplejszy wygląd. Z tego powodu, jeśli Twoim celem jest mieć wysportowaną, szczupłą, stonowaną sylwetkę, powinnaś skupić się po prostu na właściwym treningu i odżywianiu. A więcej o tym mówiłem w poprzednim wideo dotyczącym rekompozycji ciała. Także zapraszam Cię serdecznie do oglądnięcia tego wideo, a link znajdziesz w opisie. Także podsumowując, jeśli wykonujesz co najmniej dwie sesje treningu oporowego w tygodniu w połączeniu z cardio, to tak naprawdę powinnaś doświadczyć pewnych korzyści, których nie uzyskasz stosując samo cardio. Dlatego powinnaś również postrzegać trening cardio jako wspomagające narzędzie do osiągnięcia swojemu, swojego celu, a już na pewno nie opierać na nim całej swojej redukcji. Kropka. <laughs> Mam nadzieję, że pomogłem Ci tym wideo. Tak więc dziękuję Ci serdecznie, że poświęciłaś mi kolejny raz swój cenny czas. No i dziękuję za Twój kciuk w górę, który dzisiaj to już na pewno zostawisz. Nie ma takiej opcji. <laughs> A jak po wideo zrodziły Ci się jakieś pytania, to już wiesz, gdzie mnie szukać. No i tyle razy mnie widziałaś, że powinnaś być już teraz bardziej śmiała. Ok? <laughs> Zatem jesteśmy w kontakcie. No to co? Do następnego. Trzymaj się. Cześć.